Witajcie, jak zwykle zapraszam Was na trudny film z cyklu Życie w sobotę. Wspaniały czas na kopanie. Temperatura dziesięć stopni, lekka mrzawka, pada kropi lekki deszcz, krótkie spodenki, podwójna koszulka, wspaniałe narzędzie, drewno z cydra libańskiego, tutaj stal macedońska, łopata jak ta lala, kopiemy. Wytrawne oko jeszcze zwróci, że coś jeszcze jest na tym odludziu. Wszystko skopane, spalamy kalorie, niepotrzebna siłownia, niepotrzebny, niepotrzebne jest siedzenie w domu, po prostu ruszamy się, kopiemy dokładnie, powoli. Jest ciężko, ziemia jest mokra, ale lubimy deszcz. Jest rzeźko, jest czym oddychać, nie ma smogu, nie ma alergenów. Patrzcie, ile plusów wymieniłem. A żeby te plusy nie przysłoniły minusów, bo jeszcze jest trochę roboty, najgorsze przede mną, to wszystko trzeba wyplewić. To są chwasty, które w przyszłym roku dadzą nam popalić. Tam w tle też są chwasty. Oczywiście jakieś tam później ognisko zrobimy indiańskie, jakieś odprawimy szamańskie rytuały, ale na tą chwilę skupmy się najważniejszym, więc mega udana sobota, łopata do ręki i hajla bajla.